Hej kochani, jak się macie? Dawno się nie widzieliśmy. Słuchajcie, bardzo was e, przepraszam, że tak mało ostatnio było mm, odcinków i mało się działo. Mieliśmy mega, mega intensywny czas w tej naszej e, marce odzieżowej i po prostu z tego to wynikało. I z dzieciaczkami, mm, ale teraz troszeczkę się odblokowało, też już wyszkoliliśmy e, pracownika wstępnie, także, także te procesy też idą sprawniej, także ja też no, ten czas, czas już teraz troszeczkę się od, odtentegowuje. I tak, z fajnej rzeczy, czternastego siedemnastego sierpnia w Karłowicach, ośrodek Zielona Niwa, chciałbym was zaprosić na pierwszy rodzinny zjazd chrześcijańskich nauczań. Um, idea tego wyjazdu jest taka po prostu, żeby się poznać. Ten, kto może przyjechać, to po prostu, żeby się poznać, żeby dać przestrzeń Duchowi Świętemu na tworzenie relacji, na to, żeby się razem wieczorem pomodlić, pouwielbiać. Nie wiem, jakie punkty programu w cudzysłowie będą poza jakimś takim właśnie wieczornym uwielbieniem. Pewnie ja trochę poprowadzę, pewnie, pewnie ktoś inny. Jakoś to rozłożymy na, na, pewnie na kilka osób. Ale przede wszystkim chcę, żeby raczej ten czas miał jak najwięcej takiego, no takiej przestrzeni po prostu na bycie ze sobą, no nie? Że jakieś ogniska, jakieś po prostu rozmowy, może jakaś by się udała, jakiś wspólny wypad w góry, nie wiem, jeszcze zupełnie jakby nad tym nie myślałem, raczej to będzie takie bardzo spontaniczne, ale, ale po prostu wiem, że Duch Święty po prostu kazał mi coś <laughs> takiego zorganizować, więc to robię. I tak, jeżeli chodzi o organizacyjne sprawy, to przez następne dwa tygodnie, powiedzmy, zajrzyjmy sobie w kalendarz. dwudziesty trzeci. dwudziesty trzeci mamy. Tak, do, do dziesiątego lipca zbierałbym od was wstępne zgłoszenia, kto z was mógłby i chciałby, bo wiadomo, nie każdemu będzie pasować ten termin i ta lokalizacja, ale temu, kto z was mógłby i chciałby, to żebyście się zgłaszali mi wstępnie na maila, um, bo potrzebujemy uzbierać minimum dwadzieścia osób, żeby móc odpalić kuchnię. Jeżeli będzie mniej osób, to możemy też przyjechać bez wyżywienia i sami sobie ogarniać jedzonko, ale wydaje mi się, że fajnie na takim wyjeździe trochę nie myśleć o takich rzeczach i mieć to jedzonko ogarnięte. Także wydaje mi się, że te dwadzieścia osób byśmy potrzebowali zebrać. I tak, kosztowo się to, się to przedstawia tak, koszt jakby z ośrodka jest sto osiemdziesiąt złotych za osobę dorosłą za noc, za osobę dorosłą z wyżywieniem.
Czyli jest, ta kwota jest podzielona dziewięćdziesiąt złotych na nocleg i dziewięćdziesiąt złotych na wyżywienie, obiad, kolacja, śniadanie dla osoby dorosłej. Jest możliwość też zamówienia bez wyżywienia przyjazdu, jakby ktoś chciał w swoim zakresie ogarniać albo pościć w tym czasie, no to, to jak najbardziej też jest taka opcja, tylko właśnie wydaje mi się, że powinni, musielibyśmy i tak zebrać te dwadzieścia osób, czyli to jest taka baza, żeby zebrać dwadzieścia osób z pełnym wyżywieniem i potem jeszcze właśnie ile, ile osób będzie się zgłosi i przyjedzie, to tyle przyjedzie. Także w opisie tego filmu zostawiam wam maila mojego, na którego chciałbym, żebyście wysyłali wstępne zgłoszenia i na ile dni byście chcieli przyjechać. To jest czterna- noc z czternastego na piętnasty, można przyjechać już od trzynastej, czternasty, piętnasty, piętnasty, szesnasty noc, szesnasty, siedemnasty. Czyli może ktoś z was będzie mógł tylko na jeden dzień, na dwa dni przyjechać, to też jakby dawajcie znać. Um, no i tak jak mówię, w planach mam wieczorne jakieś uwielbienie, jakieś spotkanie, jakaś po prostu prorokowanie, modlitwę w językach, nie wiem, co jak tam Duch Święty będzie prowadził, ale w ciągu dnia raczej właśnie chcę dać jak najwięcej czasu i przestrzeni na takie swobodne po prostu bycie ze sobą. Raczej nie planuję jakiejś sesji organizować, ale zobaczymy. Może, może jakaś jedna, może coś, Pan Bóg da jakieś słowo, którym się, się będziemy mieli jakoś tam podzielić. Także tak, tak to wygląda. Jeszcze raz, czternastego siedemnastego sierpnia, Karłowice, ośrodek Zielona Niwa. I z, no, proszę was, żebyście się zgłaszali wstępnie przez maila przez te dwa tygodnie, żebym wiedział, co powiedzieć ośrodkowi, czy się te dwadzieścia osób na tą kuchnię zebrało, czy nie. Um, co jeszcze? Już dawno, dawno, dawno powinienem wam nagrać ten filmik i podziękować za wspaniały nowy komputer chrześcijańskich nauczań, oklejony tutaj przez Rubenka naklejkami. E, Dziękuję wam, udało się uzbierać tą, tą, tą kwotę sporą całkiem, ale no chciałem już kupić taki wypaśny komputer na lata, żeby po prostu nie wydawać dwa razy za trzy lata. I bardzo, bardzo wam za to dziękuję. Super się na nim pracuje i, i właśnie powstało na nim kolejne, kolejne nauczanie, które będę wrzucał pojutrze, myślę, bo chciałbym, żeby trochę osób obejrzało ten filmik i pojutrze wrzucę Dana. I co? Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, o wpłaty na nauczania, bardzo wam dziękuję, bo cały czas są i, i jest ich sporo. Dziękujemy wam za to. Nie, jeszcze nie dobiliśmy do tej kwoty tych dwudziestu czterech osób, Tej ilości tych osób, po te, które wpłacają miesięcznie po te trzysta złotych. Jeżeli byście chcieli się do tego dorzucić, to cały czas jest, jest taka możliwość. A ja w planach mam w ogóle, żeby jak już się uspokoi troszkę u nas w pracy i właśnie z, z pracownikiem się ogarniemy i będzie to troszeczkę się czasu zrobi, chcę założyć kanał na TikToku, mm, nawet nie chrześcijańskie nauczania, tylko właśnie konstelacji tego mojego kanału muzycznego, na którym się teraz za dużo nie dzieje, ale ja chcę troszeczkę połączyć tą rzeczywistość mojej muzyki, uwielbienia i mojej osoby z tym, co się dzieje na chrześcijańskich nauczaniach, bo chciałbym jakby na TikToka wejść z czymś, co nie jest takie stricte od razu chrześcijańskie, wiecie, wiecie o co chodzi? Czyli troszeczkę takie chrześcijańskie nauczania w przebraniu, w połączeniu z, z jakimiś właśnie rzeczami, które będzie Pan Bóg mi kładł na serce. Chcę też angażować w to inne osoby, jak będzie na to czas i przestrzeń. I chciałbym po prostu tam wrzucać dużo właśnie takich nagrań, nie tylko tam, ale też na YouTube Shortsy, gdzie właśnie jest Dan i są ponakładane napisy z tym, co on mówi, żeby właśnie takie piętnasto-trzydziestosekundówki. I to jest coś, co mam bardzo na sercu, bo wiem, że to będzie miało świetne, świetny taki ewangelizacyjny punch, takie po prostu przebicie. Dużo jest świadectw, dużo. No przynajmniej kilka, kilkanaście osób się do mnie przez te lata odzywało, że dosłownie nawróciły się przez te nauczania, że spotkały Boga. I ja po prostu zawsze słysząc mam takie wow, no po prostu to, co ja robię, no, no super, no jak, jeśli, jeśli to, jeśli to sprawia, że ludzie się spotykają z Duchem Świętym, się naradzają na nowo, chrzczą się, potem po prostu żyją, żyją z Bogiem i to jest autentyczne, to się gdzieś tam nie rozmywa, no to ja chcę, ja chcę w to iść, tak? Ja chcę inwestować w to i swój czas i, i swoją, swoją siłę, energię. Także jeżeli czujecie też ten, ten projekt w sercu, to, to też moglibyście się na to jak najbardziej dorzuci-, dorzucić. Wiadomo, w planach, tak jak mówiłem na początku roku, jest to, że wierzymy w to, że ta, ta nasza druga działalność, ta marka odzieżowa będzie docelowo kiedyś sobie to wszystko finansować, ale na ten moment tak nie jest i na ten moment potrzebujemy właśnie jeszcze waszego wsparcia. Mm, więc jeżeli macie, czujecie to w sercu, to, to też moglibyście, moglibyście nas w tym wesprzeć, bo tutaj z kolei nie chodzi nie, nie tylko o mój czas pracy, ale też o osobę, którą bym musiał opłacić w zakresie właśnie napis- wklikiwania tych napisów na obraz. Jest to dość czasochłonne. Także taki jest, taki jest plan, taka jest wizja. Mam nadzieję, że jesteście mega podekscytowani tym wyjazdem, bo ja jestem. Wierzę, że coś tam się wydarzy niesamowitego. Um, no i tyle. I do zobaczenia w kolejnym danie. Um, dziękujemy za was. Um, modlę się za was. Błogosławię was całą rodzinkę Bożą, która jest na tym kanale.
Jesteście święci, czyści, bez skazy i bez nagany. Jesteście duchem, świętym duchem, połączeni ze świętym duchem, który ma duszę i mieszka w ciele. Nic was nie potępia. Możecie stać przed nim bez skazy i bez nagany, bez potępienia. Jesteście ukryci w Chrystusie, w Jego życiu. Jego życie na ziemi jest waszą sprawiedliwością. I no, to wszystko chyba ode mnie na dzisiaj. Dziękuję Ci, Duchu Święty, za, za ten wyjazd a, i modlę się, żeby tam się wydarzyło tylko to, co Ty chcesz, żeby tam się wydarzyło. Proszę Cię, żebyś dawał nam osoby do pomocy, żeby się w to zaangażować. Pierwszy raz coś takiego organizujemy, e, mając dość mało <laughs> wolnego czasu, e, więc dziękuję Ci za to, że będzie pomoc z nieba i że to wszystko po prostu się, się wydarzy i wszystkie takie, takie ziemskie rzeczy będą zapewnione. I niech tam się zadzieje duchowe Boże dzieło, które Ty chcesz, żeby tam się zadziało. Dziękuję Ci za łaskę posłuszeństwa, że, że to w to wchodzimy i, i że jesteś w tym z nami. Dziękuję Ci za rodzinkę na kanale. Trzymajcie się, kochani. Jeszcze raz, mail do wstępnego zgłaszania się na dole. Potrzebujemy przez dwa tygodnie do dziesiątego czerwca zebrać przynajmniej dwadzieścia osób na pełne wyżywienie, żeby wyjazd się odbył. Także dzięki Wam bardzo. Um, po tych dwóch tygodniach się z Wami skontaktuję i już się dowiem, na jakie konto ośrodka wpłacać pieniążki i tak dalej, nie?